Dzień dobry. Ocet jabłkowy firmy Racjonalni otrzymywany jest naturalną drogą nieprzyspieszonej, wielomiesięcznej fermentacji octowej. Fermentacji została poddana pulpa jabłkowa z całych owoców, łącznie z miąższem, skórką, gniazdami nasiennymi i nasionami. Ponieważ proces ten nie jest przyspieszany, kwasowość octu jest mniejsza, a jego aktywność biologiczna wyższa. Produkt jest naturalnie mętny, niepasteryzowany i niefiltrowany. Dlatego z czasem może rozwinąć się na wierzchu biały nalot lub kożuszek, tak zwana matka octowa, czyli żywe kolonie bakteryjne, a także wciąż żywe drożdże. Dzięki temu zachowuje cały czas wysoką aktywność mikrobiologiczną. Właśnie z tego względu tak ważne jest, aby wybierać ocet niepasteryzowany. Ocet jabłkowy to produkt otrzymany w wyniku fermentacji węglowodanów obecnych w jabłkach, a następnie fermentacji powstałego alkoholu w kwas octowy. Udowodnionych zostało wiele właściwości zdrowotnych octu jabłkowego, a najważniejsze z nich to działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwnowotworowe i przeciwutleniające. Znajdują się w nim polifenole i kwasy organiczne, w tym głównie kwas octowy. Zawiera także pektyny, śladowe ilości witaminy C, E, witamin z grupy B oraz składników mineralnych potasu, wapnia, magnezu, sodu i fosforu. Pektyny to mieszanka węglowodanów występująca w wielu roślinach, stanowiąca składową włókien błonnikowych. Pektyna poprawia proces trawienia, obniża poziom cholesterolu, zapobiega miażdżycy i nadciśnieniu. Ocet jabłkowy może pomóc w przypadku bólu gardła, zgagi, refluksu, zatruć pokarmowych, nudności czy oparzeń. Należy jednak pamiętać, że może podrażniać ścianki jelit i w konsekwencji prowadzić do wrzodów żołądka. Zatem stosujmy go z umiarem i rozwagą. Ocet jabłkowy można stosować do sosów sałatkowych, do produkcji domowego majonezu, jako dodatek do przetworów warzywnych i owocowych, do marynat lub doustnie. W postaci roztworu jedną do dwóch łyżek na pół szklanki wody na piętnaście do trzydziestu minut przed posiłkiem.